Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam zestaw kluczy wielofunkcyjnych chińskiej produkcji. Może się przydać przy E D C miejskim. Mam dwa komplety, bo dwa się nieco różnią. Lepiej byłby jeden, a porządny, no ale niestety są dwa rodzaje. W jednym przyszedł z uszkodzonym łańcuszkiem, ale on bardziej przeszkadza niż pomaga, więc ten drugi całkowicie usunę. W pierwszym komplecie mamy w ten sposób zrobione. Tu mamy na kwadrat, drugi kwadrat, po środku też kwadrat. Tu mamy trójkąt, a tu taki powiedzmy stożkowy, kwadratowy. Oczywiście w chińskim opisie jest dokładnie opisane, ile każdy ma rozmiar w milimetrach. No mi, dla mnie w tej chwili jest to zbędne, więc i tak każdy sobie może zobaczyć dokładnie, jaka rozmiarówka jest. I do tego kompletu mamy jeszcze kawałek plastiku, śrubokręt płaski, śrubokręt krzyżakowy. Czyli możemy to w ten sposób, tą część zakładamy tu. No i tu oczywiście był ten łańcuszek, który trzymał to do kupy. No i możemy tutaj odkręcać. Chcemy zmienić na płaski, to wyjmujemy, wkładamy drugą stroną i możemy tutaj działać. Więc to jest taki jeden zestaw. Drugi zestaw jest podobny, czyli też mamy dwa rodzaje śrubokręta. I tutaj mamy na środku kwadrat, kwadrat takiego rozmiaru, kolejny kwadratowy. Tu mamy w postaci takiego klucza i tutaj trójkąt z takim długim wgłębieniem. Zaraz powiem, do czego to też służy. Więc jak widać, jeden i drugi się różni. Te kwadratowe rzeczy nieco są inne niż tym też tutaj rozmiarowo. O ile jeden może pasować, to drugi jest już kwadrat nieco inny, więc warto mieć nawet takie dwa komplety. No i właśnie na tym łańcuszku jest to przywiązane, aby teoretycznie tego nie zgubić, ale to bardziej przeszkadza, bo jak to tak tu włożymy i będziemy chcieli to tutaj tym pracować, no to ten łańcuszek bardziej według mnie przeszkadza. To ma niby służyć temu, żeby tego tylko nie zgubić, bo i tak to jest luźne. Ten plastik oczywiście też może służyć jako coś do otwierania, bo mamy tu też kwadratową część. Tu mamy nieco inną w środku, jak i na zewnątrz, więc to też do czegoś może posłużyć.
Tutaj też w tym wersji akurat, w wersji tej trójkątnej jest takie dosyć długie wgłębienie i to bardzo, o ile z tym pracować w ten sposób jest troszeczkę gorzej, może być, to bardziej tutaj to pasuje włożenie tego elementu do środka w ten sposób i tu już lepiej to działa. Druga końcóweczka też wchodzi idealnie. Jeszcze lepiej w ten sposób się pracuje śrubokrętem niż z tą plastikową dodatkowym. No ale to oczywiście i co dziwne, w tym trójkącie tutaj to działa, a w tym już drugim nie ma takiego czegoś. Tego się tutaj nie da włożyć. Nie wiem, czemu akurat tak zrobione. Czyli mamy tutaj ogólnie elementy metalowe, jak i plastikowe. W komplecie no, akurat taki rodzaj dosyć grubego śrubokręta. Krzyżakowy jest chyba bardziej przydatny, chociaż większość i tak w tej chwili różnych rzeczy jest na tą końcówkę niż na płaską. No ale oczywiście jakbyśmy mieli takie coś jeszcze cieńsze, no to by było nieco lepsze może. No ale to takich większych śrub odkręcania jest w porządku. Wkrętów czy coś w tym rodzaju. No ta końcówka powiedzmy, że jest ok. Jeśli nie mamy powiedzmy multitoola czy jakiegoś innego narzędzia, może to być przydatne. Do czego teoretycznie takie coś może nam służyć? No do otwierania yy, okien, drzwi, zamków, yy, szafy z elektroniką, yy, coś w windzie, w pociągu, teoretycznie jako hydrant z wodą. Wiem, że widziałem takie filmy w Ameryce, jak ktoś tam jeździł po mieście, szukał takich hydrantów, które są nie na zwykłe odkręcanie, tylko trzeba włożyć klucz i przekręcić, wtedy woda leci. No ale coś w jednym kraju jest, to w drugim niekoniecznie musi być. Nie wiem, czy w ogóle takie coś jest w Polsce dostępne, w co wątpię. Raczej woda jest nie na zewnątrz, a ta, co jest na zewnątrz, to jest w ogóle całkowicie inaczej zrobiona, albo po prostu jest zamknięcie na zwykły klucz, więc nie da się tego otworzyć. No ale z tego, co widziałem w pociągach, w windzie występują różne takie rzeczy. No to jest oczywiście w sytuacji awaryjnej do użycia, nie tam, że się będziemy gdzieś włamywać czy coś w tym rodzaju. Może nam takie coś posłużyć rzeczywiście do otwarcia, jakbyśmy chcieli skądś wziąć odrobinę prądu albo skądś się wydostać lub gdzieś wejść. Są na przykład, na przykład drzwi, gdzie nie ma całkowicie klamki, albo okna, gdzie też ta klamka została usunięta, więc teoretycznie mając multitoola da się ewentualnie wejść, ale oczywiście jeśli użyjemy takiego klucza, będzie to na pewno lepsze rozwiązanie niż multitool.
Widzę, że to jakościowo jest w porządku zrobione, więc raczej nie powinno to się zepsuć. Ja tam mam też do pokazania, że to powiedzmy działa. No nie będę latał po mieście i pokazywał, jakie zamki czy jakie coś można otworzyć. Oczywiście większość rzeczy, co kiedyś powiedzmy była na tego typu jakieś kwadraty czy trójkąty do otworzenia, to w tej chwili tak już te szafki są robione albo na kłódkę, albo zwykły zamek, więc nie da się tego otworzyć, ale część rzeczy na pewno jest działająca. Tu mam oczywiście takie coś, co jest w klamce, na przykład w oknie, czyli ta część jest w środku, na zewnątrz wystaje i tu jest nałożona klamka. Jeśli takie coś wystaje, nie ma klamki, nie da się tego otworzyć normalnie. Multitoolem ewentualnie można, no ale mając taki klucz, dopasowujemy tutaj ten kwadrat, ten tu działa, możemy przekręcać. Ten z tej strony też będzie tu działał. No jeśli nie mamy, jeśli nie wystaje nam taka końcówka w oknach, no to już możemy posłużyć się tym. Mamy tu cztery rodzaje, więc któryś będzie pasował. Tu będzie pewnie najprędzej pasował ten pierwszy tutaj. Ale żeby otworzyć na przykład drzwi zatrzaśnięte, zamknięte na zamek bez klamki, całkowicie z jednej jak i z drugiej strony, mam tutaj do pokazania taki zamek. Mamy tylko taki kwadrat, więc ten element tutaj jak najbardziej będzie działał. No wkładamy tutaj, przekręcamy. Jak widać, zamek się otwiera, czyli jak najbardziej to działa. Z drugiej strony będzie dokładnie to samo. No, włożyć tutaj multitoola też się da zrobić, ale konkretne narzędzie do takiego zastosowania mieć lepiej osobno. Może też posłużyć jednak do, też do innych rzeczy, więc jak widać, zamek da się otworzyć bez elementu wystającego, czyli klamki. No, tym tutaj to też było ciężko. W sumie też sprawdzałem, można użyć nawet tego plastikowego, że też chyba się powinno dać. Tu tylko mocniej trzeba nacisnąć. Jak widać, ten plastikowy element też działa. Oczywiście możemy się yy, zmierzyć z różnymi rodzajami zamków. Wiadomo, każda firma robi po swojemu, różne rozmiary, więc akurat czy taki kwadrat będzie nam pasował. No w sumie tu są cztery rodzaje różnych kwadratów, więc któryś na pewno tam nam przypasuje. Tu jest akurat do tego trzeciego. Do okna sądzę, że taki ten pierwszy będzie pasował, no a te inne może do jakiegoś innego rodzaju zamka czy klamki do okna. Także jak widać, tu jest to wszystko pasujące. Te różne elementy też da się pewnie gdzieś sprawdzić. Jak mówiłem, większość raczej w tej chwili jest na zwykłą kłódkę albo na zwykły zamek, no ale takie, które nie są, można otworzyć takimi, powiedzmy, kluczami. Dodatkowo jakieś elementy do odkręcenia zawsze mamy możliwość. Płaski, jak i krzyżakowy śrubokręt. Nie jest to może idealne do odkręcenia. Wiadomo, w awaryjnej to sytuacji zawsze możemy takiego czegoś użyć. Czy komuś takie coś, powiedzmy, do E D C miejskiego, do przenoszenia w plecaku czy w kieszeni będzie potrzebne, to już musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Ogólnie yy, fajnie to jest zrobione, działa w niektórych przypadkach, niektóre przypadki są na pewno, powiedzmy, do sprawdzenia. No zwłaszcza, powiedzmy, w awaryjnej sytuacji, jakbyśmy chcieli gdzieś skądś wziąć wodę, no czy rzeczywiście da się odkręcić na takiej zasadzie, jak w Ameryce są robione? No nie wiem, może ktoś ma inną wiedzę na ten temat. Ja w moim mieście nie widziałem, nie spotkałem takiej rzeczy, żeby można było wodę sobie gdzieś odkręcić i żeby ona leciała normalnie. Jeśli już to są właśnie jakieś zabezpieczenia, czyli raczej kłódka albo zwykły zamek. Na takie coś chyba raczej już nie jest to stosowane, chociaż w dawniejszych czasach możliwe, że było to częściej takie coś do wykorzystania niż w dzisiejszych czasach, no ale niektóre elementy tych dwóch kluczy, kompletów mogą się przydać. Ja polecam, jak ktoś takie coś potrzebuje. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.